Kurde, za bardzo nie nagrywałem, bo chciałem jak najszybciej to zrobić. To już mamy złapane. Skrzynia wróciła na miejsce, jednak nie trzeba przesuwać. Mocowania zostały odcięte, przykręcone. Wziąłem plazmę i ciachnąłem raz, dwa. Jeszcze mi zostały te mocowania do belek. Jedna, druga strona, pasami naciągnięte, nawet wyrównane. I zaraz wezmę, przyłapię, odpalę i zobaczę, jak to będzie pracowało. Dobra, mamy odpalony. Nie czuję wibracji. Hałas tylko ze skrzyni tej oryginalnej. Tu jest trzypunktowo złapane z jednej i z drugiej strony. Pomęczyłem się, bębny pozbijałem, bo to wszystko zardzewiałe. I tak jak widać, obydwie półośki pracują. Jedna i druga. Most jest sprawny. To jest czwarty bieg. Najszybszy. No i dobra. No i tak widać, było już odpalone, przypasowane. Dzisiaj jeszcze może najpierw narzędzia pozbieram, bo coś u nas wieje, nie wiem, czy nie będzie padało. I zacznę rozbierać, bo muszę półośkę wyciągnąć, odkręcić piastę, żeby dojść do śrub i ten cały blachę to wszystko odkręcić. I żeby przełożyć wszystko z tamtych mostów, bo tam mam tarczówki, to mam hamulce tarczowe zrobione. Nic więcej nie będę ruszał, tylko tarczówki to jeszcze pozakładam. A jak pościągam te osłony, to będę miał dojście, żeby tu ładnie obspawać sobie. W drugą stronę tylko boki, bo jest dojście. Środek już nie będzie góra zaspawana, ale to mi wystarczy. Czuję, że jakbym tu obspawał, to też by wystarczyło. Ale lepiej, jakby tam jeszcze też było. Jedna, druga strona zostanie rozebrana i wtedy będę spawał. No więc chyba widzimy się na złożonym już traktorku, bo tu więcej nie ma chyba co pokazywać. Chyba że jeszcze nagram ściągnięcie piasty i tarczówki. Na razie.